Przede wszystkim pragnienia i związane z nimi myśli, uczucia, emocje i działania. Jeśli jednak pragnienia zdarzają się sporadycznie, nie są zbyt niskiego rodzaju, nie zajmują zbytnio umysłu i nie są destrukcyjne, popełniona karma też nie jest zbyt ciężka. Jednakże eskalacja niskich pragnień, czyli ich narastanie, powtarzanie tych samych pragnień i trudności związane z ich spełnieniem powodują, że często przeradzają się w obsesję. Oczywiście wtedy popełnia się dużo ciężkiej karmy, bo dla niektórych osób trudności towarzyszące spełnieniu pragnienia są wyzwaniem do walki. Wszystkie formy żyjące posiadają potrzeby takie jak środki do życia, potrzeby rozmnażania i tak dalej. Człowiek potrzebuje jeszcze ubrania, dachu nad głową, edukacji, pracy, środków higienicznych. Lecz tylko u człowieka zwykłe potrzeby przeradzają się w pragnienia, a następnie w obsesję. Kilkadziesiąt lat temu w Polsce nie mieliśmy wielu rzeczy, które teraz mamy w nadmiarze, a mimo to jakoś żyliśmy i byliśmy zadowoleni z tego, co mamy. Dzisiaj, ponieważ jest wszystkiego więcej, chcemy jeszcze więcej. Nastąpiła eskalacja potrzeb i bez wielu rzeczy, o których istnieniu wtedy nie mieliśmy pojęcia, dziś nie możemy się obejść. A że nie na wszystko nas stać, zaczynamy marzyć i pragnąć, a następnie w różny sposób walczyć, aby uzyskać upragnione rzeczy. Nie zawsze uczciwie. Obsesja jest wynaturzeniem zwyczajnych dążeń. Jeżeli nie potrafimy się bez czegoś obejść, jeśli wydaje nam się, że nie możemy bez czegoś żyć, to zwykłe potrzeby przeradzają się w pragnienia, a pragnienia u niektórych ludzi bardzo szybko zamieniają się w obsesję. Jeżeli musimy coś mieć, większość myśli jest temu podporządkowane i zdecydowani jesteśmy walczyć o to do upadłego, to oznacza, że wpadliśmy w obsesję. Żądza ma kilka odmian i nie tylko dotyczy seksu. Seks jest normalną potrzebą umysłu, który dąży do zbliżenia z osobnikiem przeciwnej płci w celach prokreacyjnych. Dlatego pociąg płciowy nie jest potrzebą całego życia. Pojawia się w wieku nastoletnim, a zanika w późniejszym wieku średnim, ponieważ przed tym okresem jest na prokreację za wcześnie, zaś po tym okresie za późno. W ten sposób natura zaprojektowała każdą formę żyjącą i reguluje te sprawy. <clears throat> Dusza otrzymuje formę ludzką nie tylko w celach prokreacyjnych, ale przede wszystkim po to, aby popełniać i spłacać karmę oraz ewoluować w sferze świadomości. Dlatego życie człowieka jest na ogół o wiele dłuższe niż życie niższych form i w jego późniejszym okresie przychodzą inne potrzeby i zainteresowania. Seks przestaje być najważniejszy, bo człowiek skupia się na o wiele poważniejszych zadaniach. Tak powinno być i tak jest w kulturach, które nie zapomniały jeszcze, po co dusza dostaje ludzkie ciało. W zachodniej cywilizacji seks postawiliśmy na najwyższym piedestale. Zaczynamy za wcześnie, gdy jeszcze ani nie możemy, ani nie bardzo wiemy, jak to robić, czego wynikiem są często kłopoty i kompleksy przez całą resztę życia. Kończymy za późno, gdy zaczynamy ponosić porażki, frustrując się i ośmieszając przy okazji. W międzyczasie tak zwane życie seksem na co dzień powoduje, że wpadamy w obsesję seksualną, czyli w niektórych przypadkach nie jesteśmy w stanie o niczym innym myśleć. A gdy uwaga, uwaga jest skupiona nie tam, gdzie powinna, cierpi na tym edukacja i kariera zawodowa z jednej strony, zaś życie rodzinne z drugiej. Ktoś owładnięty tą obsesją niewiele zdziała w życiu, zaś duchowo nie tylko nie posuwa się ani o krok, ale w niektórych przypadkach spada do inkarnacji zwierzęcych w kole transmigracji. Tak, żądza to nie tylko seks. Pożądamy przedmiotów materialnych, bo chcemy się bogacić. Tę obsesję nazywamy chciwością i zachłannością, a zdobywanie coraz więcej staje się głównym celem życia. Chciwość jest wielkim producentem karmy, bo jak wiadomo, dobra materialne nie są nieskończone. Jeśli jeden chce mieć coraz więcej, to wielu innych musi mieć coraz mniej. Pazerne garnięcie do siebie powoduje, że zubożamy innych ludzi, często wydzierając im nie tylko to, co jest dla nich luksusem, ale nawet to, co stanowi podstawę ich egzystencji i bez czego nie mogą się obejść. Przykładem jest Kościół, który nie mogąc wyrywać najbogatszym, wyrywa najbiedniejszym. Mistycyzm mówi, że człowiek owładnięty obsesją seksualną spycha siebie do poziomu zwierząt, zaś chciwiec o dwa stopnie w dół do poziomu materii nieożywionej. Jakże trafne jest powiedzenie, że chciwiec i skąpiec mają serce z kamienia. Chciwość przejawia się w różny sposób, zaś działania chciwca bardzo często są nieuczciwe. Chciwiec nie cofa się przed niczym, aby zdobyć upragnioną rzecz. Kombinatorstwo, łapówkarstwo, <clears throat> deptanie po trupach, oszustwo, kłamstwo, intryganctwo, złodziejstwo i tak dalej to sposoby, którymi posługuje się na co dzień.
Chciwość może doprowadzać do poważnych przestępstw i zbrodni. Taka dusza może spaść do inkarnacji zwierzęcych, otrzymując na jakiś czas wcielenia padlinożerców. Następną obsesją jest złość, a rodzi się z negatywnego nastawienia do bliźnich i świata. Jest to popularna obsesja, ale w niektórych społeczeństwach jest obsesją dominującą. Nie musimy daleko szukać, bo na naszym polskim podwórku na każdym kroku widzimy negatywne nastawienie, które jest wyraźnie widoczne jako złość i chamstwo w każdej warstwie społecznej. Jest wszechobecna w bardzo wielu rodzinach, na wsi, w miastach i miasteczkach, w partiach politycznych, w parlamencie, w kościele, w mediach oraz wśród ludzi wysoko wykształconych i intelektualistów. Złość bardzo skutecznie niszczy miłość i zabija wszystkie ludzkie uczucia. Człowiek owładnięty tą obsesją na ogół szybko się uspokaja i nie dba o to, że pozostawia za sobą ruiny i zgliszcza, bo głównymi atrybutami złości są nienawiść, agresja i destrukcja. Chociaż sam cierpi na różne choroby, bo złość wywiera destrukcyjny wpływ na funkcjonowanie umysłu i cały organizm, jednak największą krzywdę robi swojemu najbliższemu otoczeniu, popełniając mnóstwo karmy na przyszłość. Jeśli zaś wypadnie mu sprawować władzę, zasięg jego obsesji obejmuje wielkie kręgi społeczeństwa, tworzą w, tworząc w nich nienawiść i podziały na obozy. I oczywiście wojny. Złość lubi się ukrywać pod różnymi delikatniejszymi formami. Na każdym kroku spotykamy się z krytykanctwem, potępianiem, obmawianiem, brutalnym i plugawym mówieniem, złośliwością, mściwością, kłótliwością i wiecznym niezadowoleniem. Najczęściej jest to inkarnacja w warunkach pozwalających na doświadczenie tego samego, czym żył poprzednio, to znaczy jest wystawiony na złość otoczenia, mając przy tym osobowość zgodną i łagodną. Jest bezsilny i cierpi, ale dostaje szansę, aby praktycznie nauczyć się lekcji zgodnie z zasadą nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Jednakże w ekstremalnych przypadkach taka dusza spada w dół koła transmigracji, wcielając się czasami wiele razy w ciała zwierząt jadowitych, agresywnych i drapieżnych. Tak, przywiązanie. Przywiązania dzielimy na dwie główne grupy: przywiązanie do przedmiotów oraz przywiązanie do ludzi. Oczywiście nie każde jest obsesyjne. O ile jednak przywiązanie do ludzi można do pewnego stopnia usprawiedliwić, o tyle przywiązanie do przedmiotów jest nienaturalne. Dlaczego? Mistycyzm mówi, że każde przywiązanie jest negatywne, bo ściąga naszą świadomość do poziomu obiektu przywiązania.
Jeśli tym obiektem jest zwierzę, na przykład pies lub kot, nasza świadomość ściągana jest do ich poziomu. Jeśli to jest przedmiot, świadomość spada do poziomu materii nieożywionej. Jeśli przywiązujemy się do ludzi na niższym poziomie, po pewnym czasie nasz poziom się obniża, na przykład zaczynamy przeklinać, kłamać i niewłaściwie się zachowywać. I vice versa. Przywiązanie do ludzi na wyższym poziomie powoduje, że nasz poziom ulega podwyższeniu. Oczywiście próby świadomego przywiązania się do Boga niosą nas w Jego stronę i jest to najwyższy, pozytywny rodzaj przywiązania. Przywiązaniu towarzyszy zazwyczaj poczucie prawa własności, bo przywiązujemy się głównie do tego, co według naszego mniemania posiadamy na własność. Jest to smutna iluzja, bo faktycznie niczego nie posiadamy, jesteśmy jedynie lepszymi lub gorszymi użytkownikami tego, co należy do Boga. To normalne, że żyjąc razem pod wspólnym dachem tworzą się więzy pomiędzy członkami najbliższej rodziny i wszystko jest w porządku, dopóki przywiązanie nie staje się chorobliwe i nie zaczyna ubezwłasnowalniać innych. Na przykład rodzice chcą na siłę upodobnić dzieci do siebie, stworzyć je na swój obraz i podobieństwo, nie myśląc, że dziecko jest osobną istotą i ma żyć zgodnie ze swoim przeznaczeniem. Nie mówiąc już o tym, że często rodzice i ich styl życia nie są wcale dobrym i właściwym wzorcem. Dzieci też uważamy za swoją wyłączną własność i nie liczymy się z tym, że ich los wcale nie jest w naszych rękach. Próbując dyktować im zgodnie z naszymi wyobrażeniami, jakie mają być, ograniczamy i zabieramy im wolność. A ponieważ wolność jest największym skarbem każdej żywej istoty, często żywy obiekt naszego przywiązania buntuje się i zaczyna nas nienawidzieć. Przywiązania zawsze ograniczają naszą wolność, zaś w przypadku przywiązania do ludzi ograniczamy zarówno swoją wolność, jak i wolność tych ludzi. Zamiast chorobliwie przywiązywać się do ludzi, powinniśmy ich kochać. Ego jest integralnym aspektem umysłu, bez którego człowiek nie byłby człowiekiem. Osobnik pozbawiony ambicji niewiele zdziała w życiu. Gdyby człowiek nie miał poczucia tożsamości, zachowywałby się jak zwierzę, u którego ten aspekt umysłu jest przytłumiony, lub jak maszyna, która go w ogóle nie posiada.
Jednakże ten pożyteczny aspekt często ulega spęcznieniu i wtedy jego twórcze funkcje zamieniają się w destrukcyjne. Chorobliwy przerost ego jest obsesją bardzo dobrze znaną, bo w zachodniej cywilizacji stał się chorobą społeczną. Tę obsesję bardzo trudno opanować, nie mówiąc już o całkowitym wykorzenieniu, bo mało kto sobie zdaje sprawę, że jego własne ja go niszczy. Ego jest tym aspektem umysłu, który wytwarza różnice między ludźmi. Ego stanowi o niejednakowym postrzeganiu i odbiorze identycznych sytuacji oraz powoduje, że każdy odmiennie myśli, odczuwa i reaguje. W przypadku negatywnego nastawienia, które jest charakterystyczne dla każdego egotysty, ta odmienność wytwarza takie negatywne zjawiska jak rasizm, nietolerancja religijna, szowinizm oraz różne odmiany chamstwa. Egotyzm to przede wszystkim egoizm, który zabarwia cztery pozostałe obsesje, bo cechy każdej z nich zostają wzmocnione chęcią samozaspokojenia i pychą. W przypadku pierwszej obsesji egotysta pożąda w celu zaspokojenia siebie, a nie partnera. Złość występuje wtedy, gdy moje pragnienie nie spełniło się tak, jak ja chciałem. Chciwość to moja chęć posiadania na własność. Zaś przywiązanie jest uzurpowaniem sobie przeze mnie prawa własności do innego człowieka, decydowania o jego losie, kreowania moich więzów, obdarzania go moimi uczuciami i tak dalej. To bardzo trudne, bo na ogół występują wszystkie razem. Jednakże można i trzeba próbować. Mistycyzm daje prostą receptę polegającą na zamienianiu obsesji ich pozytywnymi przeciwieństwami. Przeciwieństwem żądzy jest, jest wstrzemięźliwość i umiarkowanie we wszystkim, co się robi. Przeciwieństwem złości jest łagodność, nieagresja i tolerancja. Przeciwieństwem chciwości jest zadowolenie z tego, co los przynosi. Przeciwieństwem przywiązania jest miłość i mentalne odłączenie. Zaś przeciwieństwem egotyzmu jest pokora. Oczywiście te próby dają tym lepsze efekty, im lepiej i szerzej otwarta jest świadomość. Człowiek na niskim poziomie świadomości uparcie brnie coraz głębiej w obsesję i tym samym produkuje coraz więcej, coraz cięższej karmy.